I zrobię tak, że ja będę nagrywać, a wy będziecie robić jakieś dziwne rzeczy, jak tutaj wejdę. Czekajcie. Sekundka, sekundka, wezmę tylko kamerę.
Ała!
Dobra.
No i popchnąłeś tak brutalnie.
Czekaj.
Dobra, to kto chce? Dobra, atakujemy Delvexa.
O, kolejny zwykły dzień, co tam robicie? O kurde, co wy tu robicie? Co? Co? Gdzie ty trzymasz jego?
Zapasy! Bitwa na poduszki!
Gdzie ty trzymasz jego?
O nie!
Nie, nie, zostawcie go, nie.
O!
A, bitwa!
Nie. Dobra już, dobra już.
Bitwa!
Możemy iść dalej.
Okej.
Piękny wstęp, piękny wstęp.
<laughs>
Chodźcie, chodźcie, o kurde.
Wygrałem!
Spadam ze schodów. <laughs>
No to skilliszu.
Dobra, mogę...
Kurde, Delvex, bo mam, moja ręka utknęła na tobie
Mogę taki...
Musimy zrobić viral.
i wygląda tak, jakbym jakiś pijany był, kurde, i trzymał cię za rękę. <laughs> Udaje mi pomóc ten Delvex.
Dobra, idziemy, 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 idziemy.
Jakieś tu zakupy można niestety zrobić. Uger?
No właśnie, ja bym...
Kurde.
Co kupujemy?
Hager to jest to, co leczy, a defibrylator można kogoś uratować.
Uuu.
O, to by się przydało w sumie ciebie to rundę chyba.
O, to by się przydało, no, Demon.
No, <laughs> przydałoby się.
O.
Weź sobie defibrylator kup.
Przydałoby się, przydałoby się.
A co to jest hum? Nile. A, kupuję to.
Emotes, emotes, dance, dance. Jakiegoś dance'a by trzeba było zrobić.
Ja dostałem coś środkowe palce.
To jest workout.
No, ćwiczysz.
Ćwiczę? Dobra, to sobie poćwiczę.
Ja kupię...
No nie, to moje było nudne.
To nie to, to nie to, to moje ćwiczenie.
Ja chcę inną emotkę.
Ja chcę ćwiczenie, workout.
Ja chcę inną emotkę.
O.
O to może na przykład.
Ja sobie gadżet kupię, ja sobie kupię coś fajnego.
E, gdzie jest moja?
Ale ćwiczę.
To jest moja? Chyba tak?
Nie ma.
To jest.
Nie.
Stam. Ech.
To nie to.
Nie, to nie jest mo...
Dobra.
To jest aplauz.
To nie to.
Mam.
To nie to. To nie to.
To.
Może Dimon niech będzie... Co jest? Dimon nagle nam tepła się.
Ja...
Hmm.
Dimon, może ty kameruj, to wtedy nie umrzesz.
O kurde. O, to chodźcie może do tego, gdzie jest ten, ten zielony?
Wiesz, to, to nie jest dobry pomysł, żebym ja była kameramanem.
O, tutaj. Chodźcie za mną. Chodźcie za mną. Ja jestem kameramenem.
Bo ja szybko
Chodźcie
Dobrze, bądź,
umieram.
za mną. Chodźcie za mną.
bądź Dimon kameraman, a ja będę Skibidi Toilet.
Robimy wywiad, robimy wywiad. Niech ktoś stanie tutaj. Czekajcie.
Ja, jest, ja jestem...
To z Delvexem zrobimy.
O.
O!
Gdzie jest Delvex?
Delvex, chodź, potrzebujemy cię.
Teraz będzie z tobą robiony.
Delvex, mam już wszystko. Mam już wszystko, <laughs> potrzebujemy tylko ciebie.
Ja ci czołówkę zrobię.
Dobra.
Ja ci, ja ci, ja
Delvex,
Masz, proszę bardzo.
ci czołówkę zrobię.
tak.
Masz mikrofon.
Poczekaj, czekaj, uwaga. Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa.
Chciałbym w obecnych wiadomościach powiedzieć o tym, że dzisiejsze wiadomości są bardzo nietypowe, ponieważ jest z nami specjalny gość, jest z nami kamerzysta yy, Mikulia.
Jest jednocześnie z nami pani mikrofon Demon.
Dzień dobry. Witam bardzo, witam bardzo serdecznie.
Tak, to ja, to ja.
Jednocze...
To ja.
Tak, i jednocześnie jest też z nami b- pan od odgłośnienia Amongo. Chciałbym uprzejmie powiedzieć, no dokładnie, jest nam smutno też, że on tutaj jest. I chciałem uprzejmie powiedzieć, że dzisiejszy dzień jest, jest sponsorowany przez Twitch T V slash mikuliauwu, link w opisie.
Dziękuję bardzo za ten owocny wywiad.
Yy, bardzo serdecznie.
O.
Dobra, koniec, nie mamy już więcej, e, musimy, wiecie, musimy oszczędzać. Idziemy, idziemy, idziemy.
Piękne, piękne oklaski, no.
Piękne, bardzo piękne. Idziemy, idziemy, idziemy.
Ale to potem przewija się z powrotem na sto procent.
No ale to i te, później jest niefajnie.
Dobra.
Dobra, zamykamy.
<laughs> Bo idziemy.
Proszę klikać wajchę i guzik.
Tak, klikamy, klikamy.
Dobra.
Bum, bum, zaczyna się. Bum, bum, bum. Content warning.
Gdzie my jesteśmy?
<gasps> To jakieś
A, tutaj.
Na Podlasiu.
nowe miejsce.
Ej, backroomsy, backroomsy, backdoor, e, fire exit, fire exit.
Czy nie? Idziemy w dół? Dobra.
Odwiedźmy, odwiedzamy fire exit, tak, to jest e, fire i exit.
O!
O, to jest to, gdzie, gdzie zawsze Demon ginie.
Dobra, trzeba latarkę wziąć.
Witamy, jesteśmy w miejscu, gdzie Demon ginie.
Horrory, horrory,
Aha.
O, to tutaj.
spooky, spooky, scary.
Dokładnie.
Parking na Podlasiu. Najstraszniejsze miejsce na świecie.
Nic tutaj nie ma, ale mogłoby też być. Ale nie po... A!
Jeszcze byś się zdziwił.
Coś tutaj wyskoczyło na mnie i...
Nie, chyba nic nie wyskoczy. Jezu, ale głośno.
<laughs>
O!
Gdzie?
Coś idzie.
O! Jakiś komentarz może w tej sprawie?
Tak, tak, jakiś komentarz.
Jak się panu tutaj żyje? Jak się panu tutaj żyje?
Jakaś odpowiedź?
Gównianie? A... Ale zamiksował.
Nie!
O! Co?
Ale...
O kurde! Halo? Żyjesz? Żyjesz? Amongo? Amongo? O, przeżyłeś.
Cześć, Mikulia! Skibidi, skibidi!
Tak? O, ej, ej, Delvex też żyje. Nice.
Żyję!
Tak, a zgadnij, a zgadnij, kto nie żyje.
No. O nie, a mamy ten defibrylator, żeby ją ten?
Ej, tutaj... Ej, za nami, za tobą, za tobą!
O!
Demon nie żyje!
Kto jest za mną?
Znowu!
Ślimak!
A, ale tu nic nie ma. Hmm.
Ach,
No to jest ucieczka.
Idziemy głównym?
Demon, no zawsze musi umierać dla kontentu.
Idziemy
Chodźcie,
Tylko H P prawie nie
głównym?
chodźcie tutaj drugą stroną.
mam.
No, bo tu jest już za
Trzeba
Jak ktoś mnie
dużo.
marudzić.
ukąsa, to po mnie.
Trzeba nagrać content, trzeba content nagrać, bo tak to stypa. Zobacz, świerszcze grają w nocy. Tak ciemno jest tutaj, że świerszcze grają.
Dobrze, dobrze. Chodźmy głównym.
Trochę się rozciągnąć, pajacyka zrobić. O, i lecimy dalej. Dobra, dobra. Podróżując szlakiem Bawarii.
<laughs>
Podróżując Bawarią szlakiem.
Zobaczcie, jaka cisza, spokój, tylko świerszcze grają. Przyjazna okolica.
To wygląda na najbardziej zatłoczony dworzec w Bydgoszczy.
Najbezpieczniejsze miejsce na świecie. To może pójść nie tak.
Dobra, chciałbym uprzejmie powiedzieć, e, chciałem, dzień dobry, dzień dobry, chciałem uprzejmie na kamerze powiedzieć wam, że będę, e, będę skakał, jest półtora metra, dlatego to się kameruje!
Chyba się połamał. No cóż, bywa i tak. Chodźmy sprawdzić, co sobie złamał. Czy nóżkę, czy rączkę. Wszystko złamał.
Chyba wszystko. Gdzie on jest?
Ej, zobacz. Tutaj, nie żyje.
A, nie no, żyje!
Jeszcze, je, je, jeszcze nadupłaś na niego.
Nie żyje? Co? Nie, on chyba może wstać normalnie.
No, no bo żył przed chwilą, nie, przed chwilą żył, ale ty na niego skoczyłaś i umarł przez chwilę.
Co?
No tak.
Nie, no bejtujesz mnie.
O, patrz, jakieś odruchy pośmiertne ma. O,
Wstawaj!
Aaaa, sprankowałem was!
Wstawaj! Wstawaj, wstawaj!
jo, ale nas sprankował. Ja cię kręcę.
Ej, a może na kamerze zrobię ten pranka, że niby umarłem czy coś?
No już był, już był, nagrywam to.
To Marosz, już było.
Dobra, dawaj, dawaj.
Właśnie było. Masz oklaski nawet. Chodźmy dalej.
Idźcie pierwsi, bo mi szkoda stracić kamerkę. O!
Pan Ślimak!
Znowu on!
Policja!
Przepotężny pan Ślimak. Co on zrobi?
A! Zrób ze mną pajacyka!
Marek Ślimaczek znowu próbuje, jak nas dopadnie,
Chodź, pajacyki zrobimy! A!
On...
to Amongo spenetruje.
Tak się nie ćwiczy! Tak się nie ćwiczy! Puść mnie! A!
Chciałbym, zaś chciałbym zaśpiewać piosenkę.
Tak? Chcesz? Dobra.
Pan Ślimaczek nas tutaj goni, jak nas dogoni, to nas żywcem wpierdoli.
Dobra, pokazałem mu, gdzie raki zimują.
Pan Ślimaczek zawiniatarz robaczek.
A w którą stronę było wyjście? Ja już się gubię.
Wyjście?
Tak.
Tutaj na górze.
Mamy już mniej niż połowę o dwa. A.
Podsumowując dzisiejszy odcinek, Demon znowu umarła.
Tak, zaraz będzie podsumowanie, tylko wyjdziemy.
<laughs> Zawsze Demon umiera. Najgorzej.
Dobra, poproszę, poproszę o komentarz w sprawie Demon.
Nie żyje.
Ja bym chciał uprzejmie zaznaczyć, że to wszystko zostało brutalnie uknute przez...
<gasps> Zawał! Zawał ma! Oh no! On nie żyje! Dobra, reanimacja! Reanimacja!
O, o przeżyłem!
Działa!
O mały włos!
Jest, jest, Wiktorem Didi.
Skibidi, skibidi, Demon nie żyje, skibidi.
Ej, to jest! Jest!
Co tu jest?
Jest ślimak.
Marek Ślimaczek znowu nas goni.
Jest.
Chodźcie, weźmiemy go do domu.
Nic już przed nas przed nim nie może obro...
Zamiast Demon. Po co? Po co nam ten?
O nie!
A! Dobra, ładujemy się, ładujemy się! Zabijaj go! Szybko, drzwi!
Nie można!
Zaczekaj! Puść mnie! <laughs>
On tu wszedł.
Dobra, ślimak spakowany. Nie no, Demon coraz bardziej się ceni, kurde, czterdzieści jeden dolców bym teraz zabrała.
Demon. Demon, nie stać nas na ciebie.
<laughs>
Co to było za chaos?
Demon, nie stać nas na ciebie, naprawdę.
Ale chaos.
No kurde, co?
Ona jest warta czterdzieści jeden dolców już.
No już nie jest, bo wydaliśmy na nią tyle.
Dobra, trzeba wrzucić.
Teraz to ona nam wisi czterdzieści jeden złotych. Dobra, może teraz będziemy słychać lepiej, zobaczymy.
Oby, oby.
Wątpię.
Starałem się bardziej w kierunku mikrofonu się skierować.
Dobra. Zapraszam was bardzo serdecznie. Najzabawniejszy klip na SpookTube.
To ja!
Usiądźcie wygodnie. Zapraszam serdecznie.
O, kolejny!
Kolejny zwykły dzień. Co tam robicie? O kurde, co wy tu robicie? Co? Co? Gdzie ty trzymasz jego...
Zapasy! Bitwa na poduszki!
Gdzie ty trzymasz jego...
I wish I also had friends.
Nie.
<laughs> Ale sadgę.
<laughs> Zostawcie go, nie.
Ale sadgę komentarz.
Nie.
Na tobie i wygląda tak, jakbym jakiś pijany był, kurde, i trzymał cię za rękę.
Musimy zrobić viral. <laughs>
Jeden.
Chciałbym w obecnych wiadomościach powiedzieć o tym, że dzisiejsze wiadomości są bardzo nietypowe, ponieważ jest z nami specjalny gość, jest z nami kamerzysta yy, Mikulia.
O kurde, sześćset pięćdziesiąt lajków!
Jest jednocześnie z nami pani mikrofon Demon.
Dzień dobry. Witam bardzo, witam bardzo
Tak, to ja, to
Jednocze
serdecznie.
ja.
tak, jednocześnie jest też z nami pan od odgłośnienia Amongo.
To ja.
Chciałbym uprzejmie powiedzieć, no dokładnie, jest nam smutno też, że on tutaj jest.
<laughs> Jakieś to zbliżenie jeszcze skibidi.
I chciałbym uprzejmie powiedzieć, że dzisiejszy dzień jest, jest sponsorowany przez Twitch T V slash Mikulia U W, link w opisie.
Dziękuję bardzo za ten owocny wywiad.
Yy, bardzo serdecznie.
A.
Oj, piękne oklaski, piękne oklaski.
Tu jakieś nowe miejsce.
Ej, backroomsy, backroomsy, backdoor, e, fire exit, fire exit.
To nie.
O!
Backroomsy, fire exit, backdoorsy.
Coś idzie.
O! Jakiś komentarz może w tej sprawie?
Tak, tak, jakiś komentarz.
Jak się panu tutaj żyje?
Jak się panu tutaj żyje? Trzeba mikrofon wziąć jakiś, żeby rozmawiać tutaj z tubylcami, bo oni się wstydzą.
Mówisz?
Ale zamiksował.
Nie.
O! Co? O kurde!
<laughs> To było dobre.
Ten komentarz. <laughs>
<laughs> No, jak poleciał.
Ja nie mogłam was znaleźć. O, przeżyłeś.
Skibidi, skibidi.
Tak?
Skibidi, skibidi.
O, ej, ej, Delvex też żyje.
Musi być odrobinka skibidi.
Żyję!
Nice.
To może pójść nie tak.
Dobra, chciałem uprzejmie powiedzieć, e, chciałem... Dzień dobry, dzień dobry, chciałem uprzejmie na kamerze powiedzieć wam, że będę, e, będę skakał, jest półtora metra, dlatego... To się kameruje!
Chyba się połamał. <laughs> No i jeszcze nadepłaś na niego.
Nie żyje? Co?
No, no bo żył przed chwilą, nie, przed chwilą żył, ale ty na niego skoczyłaś i umarł przez to.
Nie, on chyba może wstać normalnie. Co?
<laughs> Pan Ślimak!
O! Znowu on! Przepotężny pan Ślimak. Co on zrobi?
A! Pajacyka nawet nie umie zrobić.
Marek Ślimaczek znowu wędruje, jak nas dopadnie,
Chodź, pajacyki zrobimy. A! <laughs>
O nie!
to kametruje.
Próbowałem go, próbowałem go pajacyków nauczyć, kurde.
Tak się nie ćwiczy!
Puść mnie! A on chciał wspólnego pajacyka zrobić.
Pan Ślimaczek nas tutaj goni, jak nas dogoni.
Delvex. Dobra, pokazałem.
Poproszę o komentarz w sprawie Demon.
Nie żyje.
Ja bym chciał uprzejmie zaznaczyć, że to wszystko zostało brutalnie uknute przez...
Zawał! Zawał ma! <laughs> Oh no!
<laughs>
Żyje! Reanimacja!
O!
Jest, jest,
<laughs>
jest.
Goni.
Random skibidi skibidi musi być.
Nic już
Nie mogłam tutaj
Zamiast Demon.
przed nim nie
trafić.
Po co, po co nam ten?
może... O nie!
<laughs>
A.
Tubylcy atakują!
No zaatakował mnie.
Tubylcy są rozcieszeni! Proszę mnie nie wkamerować! <laughs>
Demon, nie stać nas na ciebie, naprawdę.
Co za chaos.
Nie stać nas!
Kurde.
Ona jest warta czterdzieści jeden dolców już.
<laughs> Piękne, piękne. Uuu, ile
Dobra.
Dalej mnie, sła...
viewsów myśmy zarobili.
Dalej mnie słabo słychać, no nie wiem, o co chodzi, no przecież to jest jakaś kurwa
Nie wiem, Delvexik, o co chodzi.
Skibidi Delvex jesteś, no.
bzdura, no.
Jesteś Skibidi Delvex po prostu.
A teraz albo Amongo, albo Demon nagrywają, bo musimy zmieniać.
Ja nie wiem, czy ja chcę <laughs> nagrywać, jak ja umieram cały czas.
Demon musi w końcu nagrać, bo właśnie Demon umiera, no.
Może tak, może przeżyjesz, jak, nagrywa, jak nagrasz.
Demon musi nagrywać, no. Demon musi kamerować.
Mówisz? Ale nie umiem być kamerzystą.
Demon, kameruj. Musisz kamerować.
Umiesz, umiesz. Po prostu zbliżasz, oddalasz i klikasz czasami R.
Kameruj! Ło, lewitująca latarka.
O.
Wow.
Ło.
O!
Wow.
Ha, magia.
Dobra, ja chcę coś, ja chcę coś nowego.
Delvex, pobudka! Wchodzimy się, Delvex!
O, już.
Zabiłeś mnie prawie. Tak wstałeś.
Twój stary, zostaw mnie. Gdzie latarki? Chcę latarkę.
Moje.
Nowego.
Moje.
Tutaj jest latarka, jak chcesz. Leży sobie pod krzakiem.
Gdzie?
Pod krzakiem.
O, chcę latarkę.
Byczunia iks de.
Ciemno.
Można kupić fajnego.
Dobra.
Ja chcę motkę jakąś. Nie, może nie.
Mikrofon można kupić, klaper można kupić. Albo paralizator można kupić.
Nie.
Szok sticka kupię.
O kupię, chcę motki.
Kupię szok sticka.
Dobra, aplauz.
Ło, szok stick. Ła! Dobra, co się tym robi? Jak się tym robi? Siu! Siu! Bijecie? O, <laughs>
O nie, chyba umarłam.
Mikulia? Mikulia, nie umieraj.
Nie mogę się ruszyć, o.
Mikulia!
Nie mogę się ruszyć.
Ja, ja tylko chciałem przetestować.
O, spadłem.
Ja nie wiedział, ja nie chciał.
Nie, to ja wolę aplauz.
Ale jak się szybko się rozładowało. A, tu się ładuje, dobra. Ładujemy.
To dance?
Proszę, proszę mnie wy...
Ale się kręcę w kółko.
O, prądem!
Nie, dobra, aplauz.
O.
<laughs> Unlimited power!
O.
Niczym Palpatine z Gwiezdnych Wojen! <laughs> Potęga piorunu!
O nie.
Nie!
A!
Chyba źle się czuję.
Zostaw ją!
Chyba źle się czuję.
Robimy Gwiezdne Wojny, bieda wersja!
Chyba, chyba coś jest nie tak.
Piorun!
Chyba, chyba coś się stało.
Kulia, wstań!
A, nie czuję się zbyt dobrze.
Unlimited power!
Nie czuję się zbyt dobrze.
Unlimited power!
A, a.
O, dobra, pioruny mi się skończyły. O, zmęczyłem się. O, muszę się naładować.
Ale wiesz, że to jest na...
O, ładujmy się.
Delwek?
Ale wiesz, że to jest najlepsza broń na... Na jakieś
Delwek?
O, ładujmy się.
potworki.
Ładujmy się.
Ej, bo Delwek
Ładujmy się.
Delwek się bejtuje, Delwek się bejtuje, idziemy.
nie żyje.
Już zaraz go obudzę. Unlimited power! W dupę prądem!
Ej, nie, nie tam, nie tam!
Aaaa!
Nie tam!
Aaaa!
Tak! O, widzisz, działa!
O nie, aż tak?
Uff.
Działa!
O tak, o tak.
Yeah, boy. Potęga piorunu.
Jejku.
Dobra, poczekajcie, muszę się naładować, nie zostawiajcie mnie jeszcze.
Dobra, wchodzimy.
No, um.
Muszę się naładować.
Uuu.
Ha, ha,
Zdrówko.
Dziękuję, dziękuję.
ha. Dobra, idziemy.
Dobra, lecimy. Tak, kliknąć czerwony przycisk.
Lecimy, ja i mój piorun.
Aj, myślałem, że poczekacie sekundę, ale tam nie.
Nie ma.
A,
Chciałem piciu, bo na, na, na trzeźwo to nie da rady.
a widzisz, nie czekamy.
Ja ci dam piciu.
Nowe miejsce!
O kurde.
Czy to jest nowe miejsce?
O tak.
Wreszcie tego dokonaliśmy.
Jo.
Tak, to jest słynna resta restauracja w centrum Torunia.
A,
Yy, toruńska restauracja, witam.
A myślałem, że to
A.
to prawda.
O.
Freddy Fazbear Pizza.
Nie, Freddy Fazbear? W sumie tak, Freddy Fazbear, o tak.
Kości zostały
Uuu.
O.
rzucone.
E, przepraszam, co podać?
Co, po, co podać? Halo, co podać? Ciekawego?
A co ma, pa a co ma pani w
Co podać?
Ja bym, ja bym...
kopercie?
Ja! Czemu ja?
O kurde, nie! Ona ma kamerę!
Pani kamerzysto!
Szybko!
Nieładnie!
O, dobrze, dobrze.
O! Żyję.
Dobra, uciekajcie!
O!
Nie żyję!
A!
Nie żyję! Nie!
Prądem!
O kurde!
Prądem w dupę! A!
O nie!
Boże.
Gdzie on jest?
Miażdżyć!
Kameruj, kameruj! O kurde, kameruj! Kameruj! Ja pierniczę!
Kameruję, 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 kameruję.
Kameruj, kameruj, kameruj! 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 O!
O kurde! Halo?
Au!
Kameruj! Kameruj! To jest bardzo ważne, byś kamerowała! Ja spadnę! Ja spadnę! Żegnaj! Żegnaj! Żegnaj świecie! <laughs>
<laughs> To była chyba najbardziej intensywna akcja świata.
Halo? Żyją?
Bardzo. Bardzo. Chyba musi odlecieć.
Um, zostałem sama.
Wyrzucił mnie poza mapę, no!
Muszę sprawdzić.
<laughs> Delvex dwa tysiące metrów leci dalej.
<laughs> I Delvex spada cały czas. Na liczniku. Um, nie wiem, czy chcę stąd wychodzić.
Freddy Fazbear Pizza, zawsze groźna.
Ej, mówimy jej, że uciekała, czy nie? Bo zaraz ginie i tyle będzie.
Zabiorę patyka i uciekam.
No, chyba
O.
Nie no, ucieknie, ucieknie, co ty myślisz?
ucieka.
Niestety mój odcinek będzie bardzo krótki, ale wszyscy moi znajomi umarli.
Tym razem zwrot akcji. Dimon, Dimon przeżyła, wszyscy inni umarli.
Jak widać, mamy
<laughs>
Tak.
jednego, tam gdzieś jest drugi.
To musi najwięcej viewsów teraz nabić.
Trzeci spada.
Teraz jest zwrot akcji, wszyscy umarli, ale Dimon teraz przeżyła.
Delvex. Już <laughs> trzynaście kilometrów w dół.
<laughs>
Dobra, nie ma co.
Dobra, dogra się na tym.
Ja tam nie wychodzę. Ja mam zero H P.
Dogra się na zielonej ścianie. <laughs>
Piękny zwrot akcji. To był plot twist.
Piękne, piękne.
Tego się widzowie nie spodziewali.
Nikt się nie spodziewał.
Wszyscy się pewnie nastawili, no z nim on pewnie znowu umrze. Kurde, a my tylko po dwadzieścia sześć złotych kosztujemy. Nie no, bieda.
Chodź, Dimon, nagram, dogramy do, na zielonej ścianie. Chodź, Dimon, dogramy na zielonej ścianie.
Speedy.
Chodź, chodź, dogramy tutaj.
Mam bardzo ważne pytanie. Czemu jak, jak ja umieram, to wy wszyscy żyjecie, a jak ja żyję, to wy wszyscy umieracie?
Chodź.
No bo to był teraz plot twist.
Kamerzysta musi przeżyć.
Plot twist w naszym odcinku to był, że teraz ty przeżyjesz, a my wszyscy umrzemy.
Chodź, wybierzmy sobie.
Dobra.
Pustynia, gwiazdy.
A, oddaję patyczek. Yy...
To mój patyczek, moje, moje unlimited power!
O, ale romantycznie.
<laughs>
Jak ładne morze.
Dobra, nagrywa się, nagrywa się.
Piękne morze.
Chciałbym uprzejmie powiedzieć, że to była bardzo udana wycieczka. To był najbardziej pospolity mieszkaniec Torunia, który niestety nie lubi mieszkańców Bydgoszczy. A my reprezentujemy właśnie Radom, więc no niestety jest nam trochę smutno, ale nie ma tego złego, bo zawsze można być Aaaa!
Tak, i oni zrobili coś takiego! Hadzia, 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 bum, bum!
Aaaa!
Zrobili coś takiego i potem bum, i potem ciach, i potem trach było, i nas zgnietli, rzucili nami i w ogóle było straszne przeżycie, ale no tak bywa, bywa i tak, no. Delvex, już możesz podnieść się, dawaj.
Delvex?
Zabiłem go, to nie ja, to nie ja, to nie ja, uciekam stąd!
Halo! Podejrzany, proszę nie uciekać! Morderco!
Ile zdjęć w ogóle.
Tu jest bardzo dużo zdjęć. Czy tu jest skończona liczba zdjęć? Mam wrażenie, że o. Mood. To są wykresy! To są wykresy, patrz. Liczba naszych zgonów od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego.
Pomocy, kamerzysta mnie goni!
To jest liczba naszych zgonów od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. Delvex, opowiedz nam o tym, o tym wykresie.
Co się tutaj dzieje?
To jest liczba naszych zgonów od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego.
E, to tak, dzień dobry, dzień dobry. Chciałbym uprzejmie powiedzieć, to jest tablica, która prezentuje kreski i te kreski pokazują, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątych latach zginęliśmy e, prawie cztery i pół raza na sekundę, ale nie ma tego złego, ponieważ dziesięć lat później już mieliśmy więcej śmierci na sekundę, ale mieliśmy potem bardzo spokojny okres i stopniowo giniemy coraz mniej. Kurde, proszę mnie nie smażyć, kiedy ja opowiadam o wykresie.
Zaraz chyba pobijemy rekord.
I jednocześnie, i tak jednocześnie właśnie to jest przy najbardziej pospolity demon, który straszy mieszkańców Radomia, to się nazywa, e, jakie są tam, e, tak, wrocławski chrabąszcz, to właśnie taki chrabąszcz mnie dopadł ostatnio i właśnie tak się czułem, kiedy ten chrabąszcz mnie dopadł. Miałem ochotę wsiąść na taką łódkę i potem polecieć do takiej właśnie jaskini pełnej wody i wzgórz. I między tymi wzgórzami właśnie pojawiły się dwie planety i te dwie planety doprowadziły do tego, że ślimaki takie z mackami wyszły. <laughs> Nazywały się Modern Cefalopody i niestety potem powstał kult szkieletów do tych cefalopodów i ten kult szkieletów właśnie potem zjadł pana lody jabłuszko, kuleczko, który niestety potem poszedł spać w grobie jako szkieletor i było mu całkiem miło, dlatego potem zaczęliśmy rozwiązywać zadania matematyczne i potem przyszedł demon dwudziesty piąty, który niestety chciał wypędzić demony matematyki z tego, ale nie ma tego złego, bo następnie zaczęliśmy rzucać planetą wokół Słońca i wtedy pojawiły się właśnie wykresy, wykresy górne i dolne, które pokazują to, że jak się buduje kościół tak szybko z cmentarzem. I ten kościół z cmentarzem właśnie, tylko niestety zapomnieli, że kości trzeba pochować i kości zostawili po prostu w lesie za kościołem. No i tak właśnie prezentuje się czaszka piracka i właśnie z tej czaszki pirackiej powstały dynie <laughs> halloweenowe i następnie z tej dyni halloweenowej był ludź, który ma tutaj kurwa jakąś wielką pałę, którą mierzą matematycznie. I następnie ta wielką pałą przeteleportowaliśmy się do miasta.
Koniec!
Koniec.
Koniec.
Dziękuję.
<laughs>
Dobra, idziemy.
Ej, ja jestem ciekaw, jak to wyszło i czy mnie było słychać.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Musimy być cicho, ponieważ to było absolutnie...
Idziemy, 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 idziemy. <laughs>
Ej.
Było bardzo długie.
Chodźcie, chodźcie. Odkładaj.
No to trzeba całą gadkę Delvexa wyciąć.
O nie!
O nie, przycięło ci nogi, nie.
Utknęłam!
Ja ci pomogę!
O.
Nie, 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 ej, jak będzie, ej, jak będzie etap, jak
<laughs> Co się dzieje?
O!
O, pomogłem!
będzie etap tego mojego monologu,
Widzisz? Działa!
Będziemy bardzo cicho. O.
tak, tak, będzie bardzo cicho, dlatego bo, dlatego bądźcie cichutko, ponieważ widzowie muszą zobaczyć, tak wygląda e, matura ustna z angielskiego i z, z polskiego, <laughs> więc to jest taki przykład.
<laughs> Pioruny! O, sam się piorunem walnąłem! Tak.
Ej, to, było, ej, to byłoby śmieszne, masz maturę z polskiego i po prostu po kolei jakieś zdjęcia, nie? I tu musi cały czas płynnie mówić. To by było piękne zadanie.
Czemu to się tak długo ładuje? Stresuje mnie to.
O, mega długo też mnie stresuje.
No nie, najgorzej zepsułeś, Delvex.
No tak, ponieważ...
Ale był, ale był dłu- długi filmik, może dlatego.
Oby, oby.
No...
Może się zepsuło.
Nie, no to było piękne mój monolog, musimy go zobaczyć, bo inaczej nie wytrzymam.
Nie, twój monolog się zepsuł, widzisz, Delvex. Albo dlatego, że Demon tam nogę wsadziła.
Nie, nie może być.
O nie.
Nie, było śmiesznie.